Cześć, z tej strony Dawid Zieliński. Witam Ciebie serdecznie w dzisiejszym wideo. Dzisiaj pokażę Ci, jak stworzyć krok po kroku kampanię remarketingową na Facebooku. Tego typu kampanie są ogólnie bardzo ważne, bo prawdopodobnie już włożyłeś jakiś wkład, czy to czasowy, czy pieniężny, żeby na przykład jakaś osoba odwiedziła Twoją stronę internetową, czy też może zobaczyła jakąś ofertę, czy może skierowała się na to, żeby pobrała jakiś darmowy produkt. No i warto też, żeby po prostu tych osób nie stracić, ponieważ większość osób jak wejdzie na taką ofertę, to prawdopodobnie z niej wyjdzie. Jeśli się nie przypomnisz, no to bardzo duża część tych osób po prostu nigdy nie wróci. A taka kampania remarketingowa pozwoli Ci, żeby się przypominać, żeby docierać jeszcze do nich przez jakiś określony czas, dzięki czemu masz większe prawdopodobieństwo, że ta osoba skonwertuje, jak to mówią w marketingu, czyli po prostu wykona akcję taką, na której Ci zależy. No, przechodzimy do pulpitu i krok po kroku pokażę Ci, jak taką kampanię stworzyć. Żeby w ogóle tworzyć reklamy na Facebooku, pamiętaj, że musisz mieć menadżera reklam. Jak już masz menadżera reklam, to po prostu kliknij utwórz i w zależności od tego, na czym Ci zależy, w jaki sposób, co, co tak naprawdę jest Twoim celem, jeżeli chodzi o tą grupę remarketingową. Może to być konwersja, może być sprzedaż, czy, czy ruch z powrotem na stronę swoją ofertą. Prawdopodobnie, jeżeli to będzie już remarketing, to to, co ja zalecam, żeby zawsze celować w tą konwersję, czyli co chcę, żeby ta osoba wykonała. I też my tak zrobimy, jeżeli chodzi o, o tą reklamę. Czyli bierzemy konwersję, nazywamy opcjonalnie na przykład, że to jest remarketing i załóżmy, że to jest jakiś zapis na webinar. I naszym tutaj celem, to na co działamy, to jest konwersja. Kontynuujemy. Jeżeli chodzi też o same, same reklamy na konwersję, to pamiętaj o tym, że musisz mieć taką konwersję ustawioną też po prostu w Facebooku samym i ona musi być też zgodna przy tych zmianach, jeżeli chodzi o iOS. To jest moje tutaj przykładowe konto, także taka konwersja ona nie jest tutaj stworzona i ona nie jest zgodna, ale załóżmy, że u mnie chcemy, żeby taką konwersją było ukończenie rejestracji, czyli żeby ta osoba po prostu zapisała się na webinar. Nazywamy sobie tą reklamę. Ja głównie nazywam reklamę tak, do kogo kieruję tą kampanię. W tym przypadku to będzie akurat wszyscy na stronie W W W.
Załóżmy ostatnie trzydzieści dni. Czyli mamy witrynę internetową, lokalizację zdarzenia konwersji zostawiamy, bo akurat u mnie to będzie kierowana taka osoba na witrynę internetową. Ukończenie rejestracji mamy już ustawione. Następnie przechodzimy, czy jest to dynamiczny materiał reklamowy. Dynamiczny materiał reklamowy polega na tym, że masz kilka obrazów, masz kilka tekstów, nagłówków i po prostu Facebook sam będzie mieszał i optymalizował Ci taką wersję reklamy, żeby jak największa ilość konwersji została wykonana. Jeżeli chcesz, możesz to włączyć. Tutaj akurat w testowym, tym, w tym pokazowym takiej tworzeniu kampanii ja tego nie będę włączał. Następnie określasz, ile dziennie jesteś w stanie poświęcić na taki, na taki budżet. Załóżmy, że jeżeli masz na przykład powiedzmy pięćset złotych na, na takie testy, chcesz kampanię robić przez siedem dni, czyli teoretycznie tutaj wychodzi, że siedemdziesiąt złotych możesz wydawać na taką kampanię. Ja bym z takimi kwotami osobiście nie zaczynał. Ja bym zaczął pierwsze dwa dni od dwudziestu złotych załóżmy. Też pamiętaj, że jest to kampania remarketingowa i w zależności od wielkości twojej grupy, no po prostu ustawiasz ten, ten budżet. Jeżeli masz na przykład pięćset złotych na sam remarketing, to musisz mieć już bardzo dużą grupę stworzoną, żeby za siedemdziesiąt złotych na przykład dziennie do osób dotrzeć. No to już musi być kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy osób w takiej grupie remarketingowej, żeby to miało w ogóle sens przy, przy kwocie na przykład siedemdziesiąt złotych. Czyli ustawiam na przykład dzienny budżet dwadzieścia złotych, no tutaj zależy też od Ciebie to, tak? Jeżeli to jest na przykład kampania, która ma działać tak długo, aż stwierdzisz, że chcesz ją wyłączyć, no to nie ustawiaj tej daty zakończenia. Jeżeli wiesz, że ona ma się wyłączyć w jakiś dzień konkretny, w jakiejś godzinie, zalecam, żeby to ustawiać, bo po prostu jeżeli chodzi o taki codziennie mamy pełno obowiązków i po prostu możemy o tym zapomnieć. No i teraz dochodzimy do tej opcji właśnie, której ustawiamy, że chcemy robić kampanię na remarketing, czyli szukamy grup tych niestandardowych odbiorców. Jak tworzyć te grupy niestandardowych odbiorców, też stworzyłem osobne wideo, także możesz go znaleźć na, na kanale u mnie. I w tym przypadku ja wybieram, no, tak jak chciałem na samym początku, że to są wszystkie osoby, które przez trzydzieści dni są w tym okienku takim remarketingowym, czyli zaznaczam tą opcję. I w taki właśnie sposób to, co zrobiłem, to stworzyłem grupę reklam, gdzie po prostu same reklamy, jak będę tworzył dalej, one już będą kierowane tylko do osób, które były u mnie na stronie internetowej. Lokalizację. Możesz tutaj tak naprawdę to wybierać, zawężać, ale jeżeli jest to remarketing, no to to są osoby, które były u Ciebie na stronie. Także w większości przypadków nawet czy ustawianie wieku, czy płci, jakby za bardzo to nie ma znaczenia, chyba że faktycznie wiesz, że ten wiek na przykład niech będzie od dwudziestu pięciu do czterdziestu, czyli tutaj faktycznie możesz jeszcze sobie zawęzić. No ale pamiętaj, że to jest remarketing, a nie docieranie do nowych grup odbiorców. Język zostawiamy. Akurat jeżeli chodzi o o takie urządzenie, o platformy, gdzie to ma się pojawiać. Ja, jeżeli chodzi o remarketing, głównie robię na aktualnościach na Facebooku, Marketplace, jeżeli to jest wideo, to też źródło wideo na Facebooku i prawe kolumny. W tym przypadku, jeżeli to był tylko obraz, to wyłączę po prostu źródło wideo na Facebooku, a resztę po prostu zostawiam te trzy opcje, tak jak tutaj widzisz. Też później możesz sobie zbadać, przeanalizować, gdzie tak naprawdę te osoby do, z-, miały największą konwersję, czy to były aktualności na Facebooku, Marketplace, czy może źródło, czy może prawa kolumna. Prawdopodobnie to zawsze będzie aktualności na Facebooku, przynajmniej w moim przypadku akurat w tym, w tym umiejscowieniu najczęściej dokonywana jest konwersja. Optymalizacja pod kątem konwersji oczywiście. Także, także to jest wszystko, jeżeli chodzi o ustawienie samej grupy reklam. Pamiętaj tylko to, co powiedziałem na początku. Jeżeli chcesz, żeby te reklamy działały poprawnie, to musisz ustawić zdarzenie konwersji. Żeby to zrobić, to po pierwsze musisz potwierdzić domenę, jeżeli chodzi o Twoją stronę internetową, że ona jest bezpieczna. I po drugie, musisz ustawić zdarzenia do tej danej domeny. Maksymalnie może być osiem. Jeżeli nie zrobisz tego, to po prostu nie będziesz mógł uruchomić już na dzień dzisiejszy takiej kampanii pod tą konwersję. No po prostu jest to związane ze zmianami, jeżeli chodzi o Apple. Jak już zrobiłeś taką grupę reklam, no to możesz przejść po prostu do sam, samej reklamy. Ja tutaj zmienię, jeżeli chodzi o stronę, to moją testową taką. Nazywam reklamę tak jak chcesz. Możesz to nazwać, czy po prostu jaką kampanię robisz, czy jaką grafikę ustawiasz. No, w zależności po prostu to, co, co, co ta reklama ma przedstawiać, żebyś po prostu w jakimś czasie wiedział, ok, to chodziło o tą reklamę, to chodziło o tą reklamę do tej kampanii. Także wszystkie oznaczenia tak naprawdę ty tworzysz sam według swojego schematu. Załóżmy na przykład, że to będzie webinar, przyciski. Czy w tym przypadku u mnie akurat będzie grafika, tak przykładowo, bym sobie wymyślił, że mam trzy takie same grafiki, czy, czy dwie grafiki, które na przykład różnią się tylko od siebie kolorem przycisku i chcesz sobie przetestować, które powodują tą większą konwersję. No wybierasz tę stronę na Facebooku, możesz wybrać, czy tworzysz reklamę, uży-, użyjesz istniejącego posta, czy, czy coś innego. Ja akurat, y, zalecam, że jeżeli chodzi o taki remarketing, żeby robić po prostu nową reklamę, taką spersonalizowaną, żeby ta grafika była odpowiednio do tej grupy odbiorców, do tej usługi, produktu, który, na który robisz remarketing. No i żeby tekst właśnie odnosił się do osób, które już były na stronie, one Ciebie w jakiś sposób już znają.
Dodatkowo tutaj wypełniasz tekst, nagłówek, opis. Już teraz nie będę tego robił, ponieważ w innym filmie też pokazuję, jeżeli chodzi o tworzenie kampanii Lead Ads, tam krok po kroku pokazuję, jak właśnie wypełniać te wszystkie pola. Jedynie co to mo- mogę Ci pokazać jeszcze, jak dodać ten obraz. No, załóżmy, że to będzie mój obraz i tu jest gotowe. I zobacz, gdzie się pojawia ten tekst. Podstawowy tekst pojawi się nad obrazem. Jeżeli chodzi o nagłówek, to będzie pod obrazem. A sam opis to też będzie taka wersja dodatkowa, że czasami jest widoczny, czasami nie. No i pamiętaj, żeby tutaj podać zawsze tą, tego, ten adres witryny. Wyświetlany link, więcej informacji. Więcej informacji też wezwanie do działania, czyli co chcesz, żeby ta osoba zrobiła. U mnie w tym przypadku chcę, żeby ona się zarejestrowała, czyli zarejestruj się teraz na ten webinar. Jeżeli wszystko już ustawisz odpowiednio i te opcje, wszystkie dodasz, zdjęcia, nagłówki, teksty, to po prostu kliknij opublikuj i w taki sposób właśnie stworzyłeś kampanię remarketingową. Czyli całość tworzenia samej reklamy jest tak jak przy każdym celu. Jedyna różnica, którą pewnie zauważyłeś, jest to, że po prostu musimy określić, jaką grupę niestandardowych odbiorców, do jakiej grupy niestandardowych odbiorców chcemy robić taką reklamę. No dzisiaj to wszystko. Jeśli masz jakieś pytania do tworzenia ogólnie reklam na Facebooku, czy też takich typowo reklam remarketingowych, to po prostu napisz je w komentarzu, a ja postaram jak najszybciej się na nie odpowiedzieć. A teraz dotrwałeś do końca, to daj lajka, subskrybuj kanał, a my widzimy się w kolejnym wideo. Cześć!